szesnaście osób i osiem książek.
Siedzi bardzo elegancki młodzieniec.
Skapnęłam się, że Bartek to raper.
Jestem influencer menadżerem w agencji marketingowej. Hej!
Niecodzienne zestawienia.
Nazywam się Michał Stańko, jestem lekarzem weterynarii.
Czasami się boję dzików i węży. Bardzo lubię przytulanki.
Jestem instruktorem Krav Maga.
Taniec współczesny, czasami balet. Jest bardzo groźny i może dużo zrobić z siły. Pani Basia jest jak moja a babcia.
Taki klik poczułam, nie? Że wow!
Spotkanie na herbatce gdzieś w jakimś mieszkaniu. Znam to skądś, okej, kupuję to.
Co z tego wyjdzie?
A czy lubisz wiersze czytać, albo jak mamusia ci czyta?
Ja.
Myślę, że książka jest zawsze dobrym tematem do rozmowy. Nie jest łatwym tematem na pewno.
Książki są odskocznią.
Książki są dla mnie ozdobą zazwyczaj.
Muszę cokolwiek przeczytać.
Dowiemy się w naszym eksperymencie.
Ten początek był jaki był. Ja byłem troszkę zestresowany.
Dalej nie wiem, co ja tutaj robię, co się stało i co się tworzy.
Zapraszamy do oglądania na kanale Instytutu Książki.
To jest jedna wielka petarda emocji.
Cieszyłem się i wstydziłem naraz.
To jest taka mała, fajna kumpelka.
Książki są dla mnie taką przygodą.
Dla mnie są w tym momencie sposobem poznania świata.
Takim momentem, kiedy ja się mogę wyciszyć, jest mi przykro, że dana książka zaraz się skończy.